Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Midland, łączność na motocyklu i w samochodzie. Sponsorem programu jest Yamaha. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku z Przemkiem Szafrańskim odwiedziliśmy Zbiroże, gdzie odbywała się Panorama Motor Fest. Była tam strefa supercar, strefa aut klasycznych, zabytkowych, strefa motocykli, amkarów, elektryków, aut terenowych. Prowadziliśmy też konkurs dla uczestników imprezy. Czarek i jego Nissan Figaro, wyjątkowe auto na polskich drogach. Jesteśmy kolejny raz w Zbiroży, kolejny raz widzę Przemka, natomiast powiem Państwu tak, rozwija się ta impreza, pojawiły się też motocykle w dużej reprezentacji. Wszystko to jakoś funkcjonuje coraz ciekawiej. Natomiast wiesz, Przemek, mamy troszeczkę odmienne podejście do samochodów. Ty prywatnie lubisz samochody terenowe, ja nie lubię jeździć w błocie. Skąd się to u Ciebie wzięło?
<laughs> Wiesz co, tak naprawdę się wzięło z chęci zakupu BRDM-a pancernego, ale jak byłem gnojem, zobaczyłem, ile taki BRDM w Agencji Mienia Wojskowego kosztuje, to nie, no dobra, kupię UAZ-a, <laughs> wiesz, bo to jednak trochę tańsze, no i po pierwsze da się tym jeździć. I tak się zaczęło, potem jakieś pierwsze spotkania, pierwsze zabawy, potem nagle się okazało, że to się nazywało offroad, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to się, wiesz, to tak jak ten, co nie wiedział, że mówi prozą, nie? <laughs> Więc ja dokładnie tak samo, nie wiedziałem, że to, co robię gdzieś tam nad Wisłą czy w jakichś lasach, to jest offroad. No potem to zdefiniowałem, że to offroad, poznałem ludzi, no i tak zostało.
Jaki najgłupszy samochód kupiłeś w życiu?
O, to ostatnio nawet, powiem ci szczerze, leżałem na Mazurach sobie na pomoście nad jeziorkiem. Piękny klimat, słoneczko takie jak dzisiaj, gładka tafla jeziora, pomościk, cisza, spokój, wymarzyłem sobie, że chcę kupić sobie tarpana i następnego dnia rano pod bramę na lawecie przyjechał tarpan.
Najgłupszy samochód, który ja kupiłem, to był wóz strażacki. To był Star 25. Jeszcze miał te drzwi kurołapki. Miałem taki plan, żeby zrobić z niego samochód do jeżdżenia po imprezach w Warszawie. Chciałem przeciąć zbiornik wodny na pół, wyłożyć kafelkami i byłby basenik, parasoleczki. Tam, gdzie strażacy siedzieli, miała być przebieralnia i tak to miało wyglądać. To był głupi pomysł w pewnym momencie, bo się okazało, że zawsze musielibyśmy wozić ze sobą kierowcę, który ma uprawnienia na taki wóz, a reszta nie była w stanie prowadzić. W związku z powyższym Projekt upadł i w miejsce tego wozu strażackiego pojawił się van G20 Chevrolet i on jest bardziej sprawny w tej materii. Natomiast z ciekawostek przyrodniczych też powiem, no i okazało się, że ten samochód jest bardziej poręczny w takich wypadach. I to był głupi zakup. Oddałem ten wóz strażacki w prezencie Straży Pożarnej w Wiązownie, bo sprzedanie go było dość trudne, a oni potrzebowali trzeciego wozu, żeby podnieść nieco rangę swojej strażnicy. Panowie, niech się dobrze sprawuje. Życzę powodzenia i naprawdę błagam, jedźcie ostrożnie.
No. Dojeżdżamy i dzwonię.
Zadzwońcie, jak dojedziecie.
Dojeżdżamy i dzwonię.
No i tak to się skończyło. Ale lubiłem ten samochód, tak samo jak pewnie będziesz kochał Tarpana.
Tarpana będę kochał, już nawet do niego przyczepkę oryginalną tarpanowską dokupiłem przypadkowo na internecie. Zresztą 90% samochodów kupuję <laughs> przypadkowo. Ale ja z tym konceptem tego wozu strażackiego zgadzam się w 100% i ja bym na twoim miejscu jednak wrócił do tego. Najwyżej niech to sobie stoi, niech to będzie taki stacjonarny happening, gdzieś w jednym miejscu w Warszawie na raz zaparkuje, ale basen z wozu strażackiego z przebieralną, z imprezową, palemki, te rzeczy, no słuchaj, no majstersztyk intelektu.
Przekonałeś mnie, gdyby ktoś chciał sprzedać wóz strażacki jakiegoś stara 20, 25, to pewnie wrócę do tej koncepcji, byleby miał zbiornik wody wewnątrz, bo to jest jedyna koncepcja, która da się zrealizować w taki sposób.
Ja znajdę kafelkarza, który to wyłoży, dobra? Znajdę kafelkarza, wyłoży.
To będziemy śmigać na imprezy.
Dokładnie tak.
No powiem ci, przeprowadziłem nim jedną akcję ratowniczą. Chcieliśmy po drabinie wleźć na balkon pewnej Dulcynei, ale drabina się złamała, była stara, spadliśmy na ziemię, zatem nie miałem już nawet drabiny. Słuchaj,
Tak, czy Dulcynea była młoda, to jest pytanie.
nie będę mówił, ale wracając do tematu imprezy, druga impreza i ona się coraz bardziej rozwija, jest coraz więcej wozów, które robią naprawdę niesamowite wrażenie. Włożono w nie mnóstwo pieniędzy, niestety w bardzo wielu przypadkach w wydech, który daje tak do pieca, że nasz operator Paweł ma włos nie zszedł, kiedy odpalili mu samochód za plecami. No tak to już jest. Mnóstwo klasyki amerykańskiej, ale nie tylko, bo co jest fajne, pojawiły się dwa wozy, które na mnie zrobiły wrażenie. Tam stoi bardzo piękna Alfa.
Stoi piękna, genialna, ta czarna Alfa, tak? Fantastyczne auto, ale wiesz, w ogóle zmieniło się też o tyle, że doszedł cały w ogóle dział elektrycznych samochodów, czego też nie było. Ta tutaj jest pełna wystawka elektrycznych samochodów. Jest bardzo dużo też polskiej motoryzacji. Naprawdę fajnie się rozwina ta impreza. Ja uważam, że jak to takie tempo będzie rozwijania, to za rok to my się tu nie dopchamy w ogóle, wiesz?
Najbardziej fajne jest to, że tu się dba bardzo o dzieci, bo ludzie przychodzą z dziećmi i dla dzieci jest mnóstwo atrakcji, mnóstwo takich miejsc, w których dzieci się czują fajnie. Zresztą dla dzieci takie błyszczące, piękne wozy, to jest radocha. Jeden <clears throat> młody człowiek właził po moim wanie po drabince. Musiałem panią przeprosić, bo ja się bardziej bałem o tego dzieciaka, że z tego zleci, niż o drabinkę, bo jest dosyć mocna. Natomiast no, Pamiętajcie, kochani, o tym, że to są wystawy samochodów i jeżeli uzyskacie pozwolenie na to, żeby wsiąść do takiego samochodu, to dopiero wtedy wsadzajcie dziecko za kierownicę w jego ukochanych bucikach po tej białej tapicerce szemrzących, bo nikt wam do domu nie wchodzi i nie depcze waszego ulubionego szezlongu. No tak gwoli ścisłości. Przemek, fajne jest to, że zdwaniamy się, mówisz, jest impreza w Zbiroży. Zadzwoniłeś, powiedziałeś, jest impreza małego Fiata gdzieś na Bemowie. Ja mówię, wiem, super, to się tam spotkamy. Kochasz motoryzację, tak jak i ja, dlatego często się spotykamy na tych imprezach i bardzo mnie to cieszy, że jesteś człowiekiem, który nie jest oddany telewizyjnie idei, tylko po prostu kochasz te sprzęty.
Wiesz co, bo to najpierw była motoryzacja, najpierw była etylina zamiast krwi, a dopiero potem gdzieś tam pojawiła się telewizja i telewizja jest jakby urobkiem tej motoryzacji jedynie, tak de facto, bo ja całe życie motoryzacyjne i wiesz, słychać właśnie te wdechy, o których wspominałeś, ale motoryzacyjnie po prostu żyję tym. Ja 24 na dobę jestem w motoryzacji i tak naprawdę nie pamiętam dnia, żeby gdzieś przez głowę coś o samochodzie nie przeszło.
No właśnie, pan się upaja własnym wydechem, ja też go rozumiem, bo wpakował w niego pewnie grube pieniądze. Niemniej jednak jak jadę po ulicy i koło mnie przeleci coś takiego, odejmując gaz i strzela w wydech, troszkę to boli. Natomiast no, biorąc pod uwagę to, że pana to raduje, niech tak będzie. Przemek, ja też mam takie podejście do programów telewizyjnych, bo u mnie to też był w pewnym sensie przypadek. Przyjechano do mnie, żeby zrobić materiał o tym, co ja robię z motocyklami. I potem przyszedł do mnie producent, powiedział, wiesz co, tak fajnie gadasz, że zostań. Jak u ciebie to było?
Ja po prostu nie wiedziałem o tym, że wygrałem casting do TVN Turbo przypadkiem, bo mój kolega pokazał materiały w stacji i oni powiedzieli, o fajnie, bierzcie go. No i tak okazało się, że wygrałem casting, w którym nie startowałem. Niełatwa sztuka.
Dokładnie to samo, ja też zaczynałem w TVN-ie Turbo. Przepracowałem tam trochę czasu. Potem przeniosłem się do innej telewizji, potem do jeszcze innej. No i teraz siedzę w Motowizji już tyle lat. Cieszy mnie bardzo, że ty też to robisz, bo wiesz co, pokazywanie ludziom pewnych technicznych szczegółów, pewnych możliwości sprawia, że ludzie dzięki tobie, dzięki może trochę mnie, wsiadają na motocykle.
Jednak przyciszyć, bo skoro mamy do was pogadać i ma się to nagrać, to właśnie Olek teraz pertraktuje i negocjuje z panem, który włożył 47 tysięcy na swój wydech, żeby jednak wyłączył motor, chociaż mam ciekawą nadzieję, że może po prostu paliwo mu się skończy.
Potem jak pozbyliśmy się hałasu wynikającego, że pan fascynował się wydechem własnym, powiem tak, naprawdę fajne jest to, że dzięki tobie, powtórzę tę kwestię, dzięki tobie, może troszkę dzięki mnie, ludzie wsiadają na motocykle, ludzie kupują zabytkowe samochody, zauważają, że jest potencjał w samochodach W samochodach zabytkowych, nawet naszych polskich. I można bardzo wiele fajnych klimatów mieć pod własnym domem. I tę radochę próbujemy ludziom przekazać.
Wiesz, co jest też fajne? Fajne jest to, że to stało się bardzo dostępne, bo jak przecież ty zaczynałeś, to kto sobie myślał o jakichś zabytkowych, klasycznych samochodach? Tego było dosłownie kilka sztuk, nie było co kupić. Dzisiaj świat się otworzył, ale świat się też skurczył, bo jest internet i sprowadzenie sobie czy z Norwegii jakiegoś fajnego auta, ze Stanów, przestało być jakoś problematyczne. Oczywiście jest to kwestia budżetu, ale najważniejsze jest to, że jest dostępne. Więc jak sobie wymarzysz, napniesz się, minie 3 lata, zarobisz na to, robiąc cokolwiek innego, to takiego klasyka będziesz miał w garażu, jakiegoś, no może wiesz, nie jakieś tam za miliony i tak dalej, ale zawsze, prawda? I to jest fantastyczne.
Ale wiesz, wspomniałeś o tych samochodach kiedyś. Teraz te samochody kiedyś, to one też zyskują na wartości. Te Fiaty, te Syrenki, te małe Fiaty, jak Polonezy zaczynają być sprzętem, który no, zaczyna być po prostu dla ludzi interesujący i zaczyna być obiektem westchnień. To też jest efekt, powiedzmy, pewnej formy działania, która sprawia, że ratujemy te klasyki, ratujemy zabytki. To coś, co kiedyś stało w rowie i było uważane za kompletny złom, taka syrenka z klasycznie zardzewiałymi błotnikami w miejscu łączenia blachy od wewnątrz. Nagle się <laughs> okazało, że taka syrenka to jest coś pięknego, piękny zapach i sprzęt, który warto ratować. Także też fajne, że i w twoim programie, i w moim programie pojawiają się też zabytki i fani sprzętu właśnie z tych lat.
Ale wiesz co, bo to w ogóle to jest taka ciekawostka. Czy one są takie fajne, bo są takie fajne, czy nowoczesne samochody są tak beznadziejne, że one stały się fajne, wiesz, bo to jest takie troszeczkę risky tutaj, że tak to powiem z angielskiego. Więc no, dlatego to jest takie, mówię, no mówimy o tym maluchu, Polonezie, że one są takie fajne, no bo ja mam takie poczucie, że nowoczesne samochody nie są fajne, po prostu nie są fajne i to nie tam, że nie mają dusz, nie, to po prostu są nieciekawe, niefajne, niefajne technologicznie i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest jakby ciekawe.
Wiesz, ale nawet chodzi o taką drobną rzecz. Patrz, idziesz po ulicy, te wszystkie samochody się tak spsiły, one są identyczne. Mało tego, że na samych samych podwoziach robione, te same silniki, mają tylko inny znaczek. Czy to Jaguar, czy Mustang elektryczny. Patrzysz na to, mówisz, kurczę, Skoda czy coś? No potem się okazuje, że i w tej całej serii tych samochodów stojących jadących po drodze, nagle się okazuje, że mały Fiat budzi większy zachwyt niż ten Mustang elektryczny albo cokolwiek innego. Patrzysz na to i mówisz, o rany koguta, fajne. Być może dla niektórych to jest też dowód na to, że wspomnienia wracają. W czasy w Bułgarii małym Fiatem albo jakieś wyczyny typu wiezienie lodówki na dachu.
Ja teraz budując malucha właśnie wróciłem się do swojego dzieciństwa, do jakichś tam pierwszych wyjazdów na biwaki z rodzicami, wiesz, gdzieś tam pod chmurkę jeszcze nad jezioro kawałeczek trawy i rozstawiony namiot.
I wróciłem się do tego swojego dzieciństwa z nieprawdopodobnie innym podejściem niż 10 lat temu człowiek to wspominał. Dzisiaj na to patrzę, mówię sobie, ale miałem beztroskie, zajebiste dzieciństwo. Dzisiaj jestem tutaj z moją 9-letnią córką. Jej dzieciństwo nie jest takie beztroskie, jest jednak zupełnie inne. Ja wtedy w ogóle, ona, o czym ona mi opowiada, jakie ma przemyślenia, co ją spotyka, co ją drażni, co ten, to w ogóle tego nie było w moich czasach. Moje dzieciństwo było mega, dwa patyki człowiek brał nad tą wodą, walił w tą wodę i miał radochę na kurde pół dnia, bo fala fajnie płynęła, wiesz, i to wystarczało.
A jak się kalosze dostało, to był dopiero wyczyn. Mało tego, <laughs> dodam jeszcze jedną drobną rzecz, że te dzieci są o tyle szczęśliwe, że mają takich rodziców i ci rodzice są w stanie pokazać im piękno motoryzacji, a nie to, że idziemy, kupujemy w leasingu coś, co tak naprawdę jest pojazdem, urządzeniem do jeżdżenia.
Narzędzie do przemieszczania się po prostu.
Tak, a nie radością z życia, radością z tego, że można funkcjonować. Ba, jak pokażesz dziecku magnetofon szpulowy, albo na przykład gramofon zwykły na czarne płyty, czy nawet kasetę, to patrzy na ciebie jak na jakiegoś szaleńca. Pokazujcie to dzieciakom, bo to naprawdę było. I czasami gra lepiej niż to obecne.
Muszę ci zgłosić jedną rzecz, bo poszedłeś daleko w gramofony, w czarne winyle, w kasety szpulowe i tak dalej. CD. Dzisiaj takie dziecko 8-9 lat, jak CD pokazujesz, to już jest, ale fajna błyskotka, lusterko, wiesz, przepraszam, musimy hamować niestety w tym kwestii.
To już nie wie, o co chodzi. No właśnie. I tak ten świat się zmienił, ale pamiętajcie o tym. Czasami jak zobaczycie jakiś fajny szpulowiec, kupcie, postawcie gdzieś tam w miejscu, w którym będzie budził za parę lat totalne szaleństwo, a jak jeszcze w garażu znajdzie się maluch albo duży Fiat, to już jest w ogóle szaleństwo. Dzięki, Przemek.
Dzięki serdecznie, pięknie, cudownie, hej.
Prowadziliśmy też konkurs dla uczestników imprezy. Proszę docenić sprawność Przemka.
Sam głośny.
Wdrapał się na scenę.
Gibkość, sprawność, młodzieżowość, prawda?
Dokładnie. Proszę Państwa, pytanie jest następujące. Kojarzycie zapewne Harley'a Davidsona WLA, rok powiedzmy 43. Kiedyś miałem taką sytuację, podszedłem
Przepraszam, tylko, że ci przerwę, tamtego wieku, bo tu jest dużo ludzi, którzy nie wiedzą, że był tamten wiek w ogóle już, wiesz.
tamtego wieku. Ale motocykliści pewnie będą wiedzieli. Podchodzi do mnie facet i mówi: panie, jeździłem Harley'ami. No i wtedy zadaję mu pytanie, no jak tam sprzęgło chodziło? A on mówi, bezproblemowo. No i tutaj pytanie do Państwa, gdzie Harley Davidson WLA miał sprzęgło? Pierwszy pan w kapelutku.
Pierwszy, błyskotliwy, dynamiczny, młody, inteligentny, sympatyczny. Zapraszam cię bardzo po odbiór nagrody.
Zapraszamy do nas. Nie no, bo rzeczywiście Harley Davidson WLA miał sprzęgło nożne. Mało są gratulacje. Największy okrzyk.
Oklaski dla pana.
Proszę zabierać swoje nagrody. To, ten głośnik i te koszulki trzy.
No i to na dole.
W tą eskę można się od razu ubrać i pokazać, nie?
Brawa jeszcze raz dla zwycięzcy. Teraz czas na ciebie.
No teraz czasami, no dobra, wysoko zawiesiliśmy poprzeczkę z tym pytaniem i powiem ci szczerze, nie za bardzo mam do poskładania jakieś trudne pytania, ale dobrze, będzie trochę z mojej dziedziny. Ja jestem taki bardziej Land Roverowy, pewnie może niektórzy kojarzycie, to jest taka marka brytyjska, zacna, należąca teraz do Indii, ale nadal jednak jest brytyjska z krwi i kości, bo psuje się tak samo, cieknie olejem tak samo, więc myślę, że tutaj niewiele się zmieniło. Land Rover jest konsekwentny w robieniu cieknących samochodów i chwała mu za to, bo ja prowadzę warsztat Land Roverem, <laughs> biznes dzięki temu. Fajnie jest naprawiać psujące się auta, powiem wam szczerze. Ale dobra, słuchajcie, drugą nagrodą będą te piękne dziecięce słuchawki. Do tego będzie też płukanka i zestaw trzech koszulek. Pytanie jest proste, banalne, teraz ty tutaj filuj, patrz, kto pierwszy odpowie. W którym roku, dokładnie trzeba podać rok i miesiąc tak de facto, odbyła się prezentacja pierwszego Land Rovera? O, w którym miesiącu i w którym roku zaprezentowano pierwszego Land Rovera? Podpowiem wam jakąś taką małą podpowiedź techniczną, było to w Amsterdamie. Druga podpowiedź techniczna, był zrobiony z aluminium, z uwagi na to, że fabryka wtedy miała po prostu dużo aluminium lotniczego, po wojnie zostało, więc to była trzecia podpowiedź, że było to po 45 roku. Prawda, tak sprytnie przemyciłem podpowiedź.
Tak było.
Dokładnie, no więc który miesiąc? Podpowiem wam, istnieje w historii tego świata coś, co się nazywa Google. Można tu nie ma zasięgu, więc to jest nasz spryt, że będzie to wolniej, dzięki czemu możemy to rozciągać w czasie. Premiera pierwszego Land Rovera w historii była w roku którym i w którym miesiącu? W którym miesiącu i w którym roku? Rok i miesiąc. Data musi się składać z miesiąca i z roku. Tam była pierwsza prawidłowa odpowiedź. Kwiecień, 48 rok. Zapraszam cię, młody człowieku. Nadbiegaj tutaj swoim rześkim, raźnym krokiem. To jest już funkcja biegu, więc proszę docenić, prawda? Jakby był chód, to byśmy jeszcze z godzinę czekali. Gratulacje serdeczne, uścisk rąk ode mnie, uścisk ręki od Ostrego, a dziękuję ci serdecznie. I ten oto głośniki, słuchawki dziecięce, jak i płukanka do silnika i zestaw pięknych koszulek należą do ciebie, jesteś pięknie opalony, t-shircik wrzucisz i na mieście będzie respekt, prawda?
Jeden system zasilany jedną pompą. Były tam akumulatory ciśnienia, były gruszki takie przy każdym kole. Natomiast krążył w tym całym systemie jeden płyn. Jak się nazywa płyn, który był stosowany w zawieszeniach Citroenów? Zielony. Brawo, kto pierwszy powiedział? Zapraszamy.
Tam było pierwsze, tam było, zapraszamy cię serdecznie.
Zapraszamy. To był LHM. Ten płyn był stosowany później w CX-ach, w wielu modelach.
Oklaski, słuchajcie, no ty żywo, dynamicznie, no.
Na jednej z imprez spotkałem Czarka z jego pojazdem. Ten pojazd zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Kiedyś na ulicach Warszawy miałem okoliczność widzieć takie auto, no ale nie miałem okazji nawet zapytać, co to jest. Przejechało koło mnie. Pewne inspiracje syrenką w nim widzę, ale wątpię, żeby ludzie z kraju kwitnącej wiśni akurat do syrenki podchodzili jak do jakiegoś niebywałego reliktu. Natomiast to jest fajne, bo popatrz, ja zawsze miałem wrażenie, że Japończycy są ludźmi poukładanymi. Wszystko jest takie, wiesz, jak coś mu się nie uda, to zaraz zrobi harakiri albo coś w tym stylu, a tu nagle jakiś odlot. No, został zbudowany samochód na bazie Micry, który robi naprawdę fajne wrażenie.
Tak, ja też jak zobaczyłem go w internecie, to mnie zaciekawił i stąd też pomysł był na zakup. Zacząłem go szukać. No potrwało to trochę, ale udało się.
Wiesz, no kierownica po złej stronie, dla nas złej, to od razu pokazało to, że ten samochód był produkowany tylko i wyłącznie na Japonię, tak myślę.
Tak, zgadza się. Po prostu Japończycy wyprodukowali na swój rynek. Początkowo miało być 10 tysięcy egzemplarzy, a ze względu na duże zainteresowanie wyprodukowali jeszcze kolejne 10, tylko też była loteria, żeby w ogóle móc kupić ten samochód.
Ale znasz historię, wiesz, kto wpadł na taki pomysł? Ja mam na myśli Japończyków, żeby zbudować coś tak kuriozalnego, a zarazem tak pięknego.
Nie pamiętam w tej chwili nazwiska twórcy, ale powstała w tym momencie taka też wytwórnia Pike Car, która produkowała trzy modele. Zaczęło się od B1, później był Nissan Pao i trzeci był właśnie Nissan Figaro, który chyba najbardziej jakby jest taki dziwny.
Wiesz, dziwne może nie jest, bo my przywykliśmy do tego kształtu karoserii tu w Polsce, natomiast jest taki miły. Jak zajrzałem do środka, to ta kierownica, całe wyposażenie jest takie, no takie fajne. W Fiatach 500 próbowano zrobić też podobne klimaty, biała kierownica i tego typu miłe elementy, ale to naprawdę robi wrażenie. Do tego ten samochód jest no, chyba kabrioletem.
Tak, zgadza się. Tutaj dach jest ściągany, pozostają jakby te boczne elementy, ale no, jest takim kabriolecikiem.
Wiesz to kiedyś Renault próbowała, chyba Renault zrobić coś takiego, albo Citroën, że zdejmowało się tam środek dachu, potem trzeba było te dwa elementy kompletnie w czasie jazdy niepotrzebne. Jak chcieliśmy jechać kabrioletem, trzeba było to zostawić w garażu. Tutaj znaleziono na to miejsce, z tyłu, tam gdzie powinien być bagażnik. Czy poza tym miejscem na dach, tam można cokolwiek przewieźć?
Jest jeszcze mniejszy bagażnik, za chwilę może pokażę z tyłu. Jest po prostu z tyłu jest element, który się otwiera i tam się chowa dach, ale jest jeszcze taka mała przestrzeń pod spodem z oddzielną klapą.
A myślałem, że coś na kształt takiego tak miejsca dla teściowej, jak kiedyś robiono w starych samochodach lat 30., była taka otwierana klapa za tylną szybą i tam to było, to nazywano miejscem dla teściowej, tam rzeczywiście można było jechać. Dobrze, silnik?
Jaki to silnik?
Litrowy, z turbo,
O. Czyli to może jeździć.
70 kilka koni, więc całkiem, całkiem. Jest lekki i po prostu to daje jakby tą możliwość.
A powiedz mi, czy karoseria jest z tworzyw, czy jest metalowa?
Generalnie jest metalowa, ale ma parę elementów z tworzywa, tutaj te przednie nadkola, no i jest kilka elementów, które zdecydowano się, żeby były z tworzywa, chyba po to, żeby odelżyć trochę przód, bo jednak ten silnik tutaj no, sporo dociąża.
Jeszcze słówko na temat tylnych świateł. Mamy takie troszeczkę w klimatach, nie wiem, Ferrari? Takie cofnięte, wiesz, okrągłe.
Trudno mi powiedzieć, ale generalnie właśnie chyba ten okrągły kształt miał nawiązywać mocno do tych lat 60.
Wiesz, ale to jeszcze raz podkreślam, jak na Japończyków, którzy są tacy stabilni, produkują te samochody, ostatnio te cuby obrzydliwe, oni są praktycznie i nagle coś takiego. No to dla mnie to jest po prostu dowód na to, że Japończycy też czasami mają szaleńcze pomysły.
Myślę, że to wcześniej w ten sposób się odbywało, że pozwalano sobie na takie jakby odskocznie od tych zwykłych samochodów i tu myślę, że ta wytwórnia Pike Car dostała właśnie wolną rękę w projektowaniu właśnie takich samochodów niskoseryjnych.
A czy jest w nim jakaś elektryka typu szyby, typu, nie wiem, skrzynia automatyczna może?
Tak, właśnie pomimo tego, że on wygląda jak taki stylizowany jest na lata 60. i jednak on został wyposażony w wszystkie udogodnienia, które można było wtedy stosować w samochodzie, czyli ma automatyczną skrzynię biegów, ma klimatyzację, wspomaganie, no wiadomo, radio, jakieś elektryczne szyby, jest tego trochę.
Zatem jeżeli Państwa urzekł ten samochód, to grzebcie w internecie. Nie będzie to łatwe z tego, co słyszałem, trzeba trochę poszukać, ale jak już znajdziecie, to będziecie wzbudzali na ulicy naprawdę miłe emocje, bo to piękne, kochane, miłe autko. Dzięki Ci wielkie.
Nie ma sprawy.